Siemanko ludziska, to jest mój pierwszy odcinek na tym kanale, więc wpadajcie, zostawcie suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę. I to będzie wszystko, więc tak, się może pogramy z jakim zadymiarzem? Może 8-bitem. Było, więc zaczynamy grę. No, wczytuję się. Więc tak. Okej, to idziemy. Niszczymy skrzyneczkę. Niszczyliśmy. Idziemy teraz. Po jakiego zadymiarzy? Okej. Niszczymy. Niszczymy. Kurde. Okej. Pikachu ktoś się nazywa. Dobra, tego Franka by się dało. A nie, kurde, on się chowa. O! Kurde, Rosa się zrespiła na Star Powerze. I no, idziemy po skrzynkę. I my zaczynamy. Nie, chyba cicho, bo jak się odzywa, to nie ma sensu gadać bez powodu. Dobra. O. No. Więc tak. Kurde, kto to jest? Jessie nas atakuje. To on jest jeszcze. A, i tutaj ktoś. Dobra. Kurde, jesteśmy w niebezpieczeństwie trochę. Nie. Dobra. Idziemy po skrzynkę. O. Wielkie starcie. Okej, o nie. Nie, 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 nie. Dawaj, dawaj, zaraz, zaraz. O nie. Dobra, wygraliśmy. Pierwszy win. No to się udało wygrać. No, nawet mamy wygraj 8 razy z 8-bitem. Mamy jeden. Nie pogram z tobą na Majku. Okej. A za 51 megabox spróbujemy kupić. Tylko musimy. O, porobimy misję. Dobra. Tom. Okej, wchodzimy do gry.
Dobra. Niszczymy skrzynkę. Dobra, by się go fajnie zabiło, ale trzeba uważać. Więc tak, idziemy. Sobie tam w tle muzykę. Dobra, niszczymy. O kurde. Idziemy, o kurde. Uciekamy. No. Idziemy sobie tutaj. Kurde. Nie atakuj, nie atakuj. O, dobra. O, by się tego fajnie go zabiło. Ale kurde, ten... O, dobra, leży chyba. Nie no. Kurde, trzecie miejsce. No dobra. Mhm. Ile? +1, dobrze. No kurde, ale się... No w tym odcinku otworzymy Megaboxa. Może coś się wydropi. Jak nie, to po prostu kończymy odcinek, więc robimy misję. Ile w ogóle mam tego zwycięstw zrobić? Jeszcze o 4. Bo mam 4. 4. Okej. Więc idziemy do giery. O, Spike na Star Powerze. By się przydał jeszcze mi. By się mi przydał ten gadżet albo Star Power do niego. O kurde, ten Spike zaraz zginie. No. Czekajcie, zrobię cięcie, zaraz będę.